Wizualizację zaczynam od końca. Proces otrzymywania zaczynam od końca. Co to konkretnie oznacza? Kiedy biegnę, ten czas jest dla mnie okresem skupienia się na moich wizualizacjach. Moich i tylko moich. Co to konkretnie oznacza? Wizualizację dzielę na cztery etapy. Pierwszy to proces manifestacji. Kiedy biegnę, mówię sobie, ja jestem magnesem, który przyciąga nieskończoną obfitość. Moja podświadomość pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę, tworząc miliardowe szanse na sukces. Mój umysł jest zrelaksowany i odprężony. Mój umysł jest pełen najlepszych rozwiązań. Mój umysł jest wypełniony nieskończoną obfitością wszechświata. Ja jestem producentem mojego filmu Dragon Eyes, który jest światowym sukcesem. Każdy człowiek na globie zna moją markę i mój film Dragon Eyes, gdyż Dragon Eyes jest dla dobra ludzkości. Dragon Eyes jest dla rozwoju ludzkości i jej przemiany. Rozkazuję wszechświatowi teraz na nieograniczony przepływ środków na film Dragon Eyes. Drugi etap to proces wdzięczności. Ja jestem wdzięczny teraz nieograniczonej inteligencji wszechświata za mój piękny dom, za piękne samochody, które stoją przed domem, za wspaniałą rodzinę, którą mam, za to, że jestem zdrowy, za to, że z radością każdego dnia mogę trenować. Jestem wdzięczny za to, że teraz biegnę, mam siłę i radość z tego biegu. Za to, że świetnie mówię po angielsku. Za to, że widzę, słyszę i oddycham. I każdego dnia mam możliwość być o jeden procent lepszym człowiekiem niż byłem wczoraj. Za to, że mam możliwość rozwijać się każdego dnia i podążać za swoimi celami i marzeniami. Jestem wdzięczny za ten piękny las, przez który właśnie teraz biegnę. Trzeci etap to proces wizualizacji. W moim przypadku widzę dokładnie sceny z mojego filmu Dragon Eyes, po których się poruszam, lekko i swobodnie. Wyraźnie widzę sceny tańca, sceny walki, lokalizację i reżysera, który ustawia plan zdjęciowy. Dokładnie widzę każdy element mojej premiery. Widzę wyraźnie moje produkty Dragon Eyes, tiry z napisem na naczepie, na białym tle, czarnymi literami Dragon Eyes, które stoją w magazynie, czekając na odbiór towaru. Widzę produkty w sklepach spożywczych dokładnie wszystkie. Widzę wyraźnie i klarownie swoje biuro. Fotele białe ustawione dookoła kwadratowego, szklanego stolika na czarnej podłodze.
Na stoliku stoi laptop i właśnie wchodzi jeden z moich kontrahentów, z którym się witam. Czwarty etap to etap rozkazu do wszechświata. Rozkazuję Ci, wszechświecie, że mam już nieograniczone środki na realizację mojego filmu Dragon Eyes. Rozkazuję i dekretuję, że mam wspaniałego inwestora, który z radością inwestuje w film i markę Dragon Eyes, biorąc pięćdziesiąt procent udziałów z inwestycji. Rozkazuję i dekretuję, że Dragon Eyes jest filmem znanym na całym świecie. Dekretuję i rozkazuję, że książka Dragon Eyes jest bestsellerem czytanym z radością w domach na całym świecie. Rozkazuję wszechświatowi na nieskończoną obfitość, która płynie wraz z sukcesem filmu i marki Dragon Eyes. I na tym kończę. Zrobione. I biegnę dalej.